Hej, cześć, siemaneczko wam wszystkim ludzie, z tej strony Judi i witam was bardzo serdecznie w kolejnym już materiale z Kirby'ego. No i co tu dużo mówić, cały czas jest bardzo dużo lawy, ale mi to nie przeszkadza. Dzisiaj zaczynamy misję Burning Churning Power Plant, czyli oczywiście tutaj taka interesująca elektrownia. Nie zapomnijcie rzecz jasna zostawić łapki w górę, subskrybujcie, by być na bieżąco, a my zaczynamy. Oho. Dobra, dobra. O, się popisałem, że celować nie potrafię. Dobra, załatwieni na starcie. Ale tak obrywać na starcie to aż głupio, przyznam szczerze. <laughs> No cóż, bywa i tak. Dobra, wchodźmy do tej elektrowni, ale przyznaję, słuchajcie, że elektrownia robi wrażenie. Dobra, co my tu mamy? Co my tu mamy? Oprócz tego, że wszystko może mnie tutaj ścisnąć i zabić. Dobra. O, ale tutaj mamy takie specjalne dziury, do których możemy wpaść i bardzo dobrze. To nam ratuje skórę. Ej, ej, tutaj też może mnie zabić. O, masakra. Wow, co tu się dzieje w ogóle? Masakra, nie zauważyłem tych strzelających. To jest tak, słuchajcie, gorąco i czerwono, że mam wrażenie, że nie wszystko widać. Dobra. Oho. Ej, no nie, no o, znowu oberwałem, to jest niesamowite. Czy ja tu widziałem, że tu coś jest do... Nie, nie, tutaj nic do zdobycia więcej nie mam. Aż szkoda. Dobra, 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 dobra. Tylko czy... Co? <gasps> O kurczę, myślałem, że przetrwam tam. Ale fail. Ej, byłem przekonany, że... Ale why? A, no dobra, no tak, no bo... Okej, dobra, no nic nie mówię. Straszny fail z mojej strony. Tu mogę przetrwać, bo tu mnie nie ściśnie w tym miejscu. Okej, no dobra, to było słabe. Co odwaliłem, ale co ciekawe, jak widzieliście, zabrało to strasznie dużo życia. Ej, tam coś było. Ej, mówcie co chcecie, ale... Tu coś na pewno było. Czy mi się wydaje? Nie, dobra, wydaje mi się, chyba tam nic nie było jednak. Dobra. Załatwiony. Tak, ale rozejrzyjmy się, co my tu jeszcze tak właściwie mamy. Kawę, okej. Dobra, mam takie trzy kubki znaleźć. Wow. Ale... Okej. Czy nie lepiej zrobić coś takiego? O właśnie. Oj, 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 chyba nie... To nie było chyba mądre posunięcie. Dobra, ale najważniejsze, że mamy go z głowy, chociaż czuję, że może w ten sposób bym dostał Jakąś nagrodę. O kurczę, dobra, widzę, co tu mamy. No, gdyby nie to, to bym padł, a w ten sposób mamy pierwszego uratowanego. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. O, i coś jeszcze. Masakra, jakiś ukryty pokój. Mam nadzieję, że jest za to osiągnięcie i jest za to osiągnięcie, więc cudownie. No i proszę bardzo, nada się, nada. Czy coś więcej w tym ukrytym pokoju jest? Chyba nie. W ogóle ciekawa muzyka jest w tym poziomie, przyznaję. Taka naprawdę porządna. Trochę taka doomowa wręcz bym powiedział. No Kirby plus Doom, no to byłoby połączenie. Chociaż było już połączenie Doom i Animal Crossing. <laughs> Okej, zaraz się dowiemy, o co tak właściwie tutaj biegam. No nie wierzę! Naprawdę wpadłem w to? Toż to wstyd normalnie. Jak można tak zepsuć? Dobra, mamy kawę. Oj, kawa to tutaj bywa zbawienna, nie ma co. Dobra, jest zdobyte kolejne, dziękuję bardzo. Okej, żyjemy, tylko nie dać się trafić. Ej, bo tam jest ten... O, okej. Widzę same ciekawe rzeczy w sumie. Dobra, tam jest leczenie, ale to leczenie to tam za chwilę mam cię. Tutaj wejdziemy po pierwsze. Ej, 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 oni tak jakby chcieli mi pokazać, że... Ej, pominąłem coś. Jakby chcieli mi pokazać, że powinienem zdobyć umiejętność ognistą, no ale przecież u mnie ogień to jest smoczy ogień. A, dobra. No ale okej, smoczy ogień to ja chcę, przyda się, zdecydowanie. Dobra, mamy to i w ten sposób uratowaliśmy, znaczy no za chwilę go uratujemy tak właściwie. Kolejnego. Dobra, mamy go. Numero... Uno, duo, duo, duo. <laughs> Dobra, już mówię, nie mam pewności. Dobra, to co, to co? Tu mnie cofać nie będzie i bardzo fajnie. Ojejku, chwileczkę, a co tu się dzieje? To jest bardzo dobre pytanie. Co tu się odwala? Dobra, dobra, muszę się stąd szybko bardzo wycofać. Okej, przeżyłem. Cieszy mnie to niesamowicie. Teraz mocne przyspieszenie i żyjemy. Tam mamy iść dalej, ale tu trzeba coś zrobić. Trzeba to rozpalić z pewnością. W ten sposób... Czy ja to opóźniłem jakoś? Tak, w ten sposób, zobaczcie, to się znacznie teraz wolniej przesuwa i daje mi... Oj, sporo mi daje. Dobra, możemy tutaj wszystko zdobyć, fajnie. I teraz po schodkach na górę. No dobra, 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 dobra. No przecież dasz radę tyle, no dasz radę, no nie przesadzajmy. Okej, tutaj mam fajne rzeczy, więc teraz tylko czekamy na to, żeby dostać się do tej monety. Pięknie i... To jest chyba jakiś ukryty poziom. O nie, a czy nie, to jest ukryty poziom, no chyba tak.
A, dobra, tu o to chodzi, mówię. O co biegam? Dobra, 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 mamy to. Mamy to, mamy to. Tutaj będzie trzeba się... A, no tak, tylko trzeba będzie się wystrzelić, ale to... No właśnie, no właśnie, zrobiłem to, co najważniejsze. Teraz to się nie muszę spieszyć przynajmniej. <clears throat> To jest... A nie, dobra, muszę się spieszyć. Ojejku. Ojejku, dobra. Już kumam, o co tu biegam. Masakra, w ten sposób bym zatrzymał ogień niestety. Dobra, no spieszyć zawsze się trzeba. No niestety taka prawda. Ale ważne, że mamy to z głowy. Wsiadaj do środka i strzelaj, wystrzel mnie gdzieś daleko. Okej, same dobre rzeczy, pięknie. No mamy monety i oczywiście kolejnego Waddle Dee uratowanego. Już czwarty. Nie, trzeci, co ja gadam? Nie, coś mi dzisiaj z tym liczeniem nie idzie. <laughs> Dobra, najważniejsze, że jest. Tutaj już nic więcej nie będzie. O, ej, ej, ej. O kurczę, zobaczcie jak ukryte. Dobra, jakby zrobić coś takiego. Ale to było genialne, masakra, ale jakie to było ukryte. Deep Sleep Blueprint, no super. Super, super, bo prawie mało brakło, żebym to przeoczył. No dobra, no to teraz co? Mamy tutaj... Ojejku! Już widzę, co tu mamy. Już widzę, co tu mamy, słuchajcie, więc wiem też, że musimy się porządnie spieszyć. Musimy zejść na dół, ale tutaj jest niezbędna dla nas kawa, która daje nam kolejnego <gasps> Waddle Dee uratowanego. O kurcze. Dobra. Masakra, co tu się dzieje? Oj, oj, to jest ryzykowne, ale bierzemy oczywiście. Ja jestem człowiek ryzykowny. Dobra, trzeba to zdobyć. Nie mam bladego pojęcia po co, ale zbieramy i schodzimy na dół. No nie, no nie, nie, nie. O, ła, to boli. Dobra, dobra, to mi teraz może dość... O kurczę, ej, dobra, nie wiem po co mi to było potrzebne niby. Nie mam bladego pojęcia. Ała! Ej, dobra, to było coś było, powiem wam i... Fajnie, bo umieram właśnie. Właśnie umieram. Dobra, ej, co jest? Okej, cofnęło mnie tutaj. A, rozumiem. Chodziło o to, żeby to rozwalić za pomocą... No dobra, teraz już tego nie zrobię. Jak miałem ten automat, żeby po prostu strzelić, ale... Dało się tam skakać w ogóle? Nie wiem, nie wiem. No dobra, no nie będę miał wszystkiego. No szkoda, bo... No bo szkoda. Po prostu szkoda, bo dało się. No i dobra, ojej, to też pewnie będzie... Masakra. Ej, ej, nie widzę, co się dzieje. Wiem tylko, że muszę się w ten sposób ustawiać i w ten sposób... O kurczę, no, czekajcie, źle robię. Dobra, wciągnąłem to.
Co tu się dzieje? Jakie dziwne zadanie. Nie wiem, ale żyję. Mimo ogromnych problemów, słuchajcie, żyję i tu coś jeszcze jest do odkrycia. Dobra, jest piąty, no bo oczywiście czwartego ominąłem, ale no... Bywam. Najważniejsze, że mamy to, co cieszy niesamowicie. Kolejni uratowani, no i poziomu nie nazwę idealnie zrobionym, no ale wiem, gdzie popełniłem błąd, a to jest czasami najważniejsze. Wiedzieć, gdzie się ten błąd popełniło. A co było jeszcze? Don't get squished. Ojejku, no prawie by się udało. Szkoda. O, proszę bardzo, blueprincik znaleziony. Tutaj też coś nowego. Też coś nowego. Chain bomb. No i tutaj jeszcze... No tutaj to marna szansa, że znajdę coś nowego. Ale będziemy próbować oczywiście, będziemy próbować. Dobra, wracamy, wracamy. Prosta sprawa. No i słuchajcie, słuchajcie, cieszy mnie to niesamowicie, bo już jest kolejny poziom. Widzę, że jeszcze ten, potem jeszcze jeden, a potem już finałowa walka prawdopodobnie. Znaczy nie wiem, czy tak całkiem finałowa, ale no okej, rozumiecie, o co chodzi. Pytanie dnia, czy mamy? Tak, mamy, tylko czy to będzie odblokowane? Nie no, są dwa, któreś muszę mieć, któreś muszę mieć, tylko tyle powiem. Ha, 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 ha. Con Moth Treasure, dobra. A, w ten sposób, dobra. Zobaczymy. Jakieś dziwne zadanie przed nami, ale warto na pewno spróbować. I co jest grane? A, dobra, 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 muszę wejść w to, muszę tutaj coś rozwalić. Dobra, leżeć mi tutaj, a nie... Dobra, tędy. Pięknie. Au, ała, oberwałem mimo wszystko. Oberwałem i to nie tak słabą. Dobra, tutaj też mamy przejście. Ała. Dobra, tracę życie jak szalony, ale jakoś się... Wow, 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 ale fatalnie mi idzie ten poziom. No, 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 no źle. Tutaj. Dziękuję. Wow, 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 co ty robisz? Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Co za dziwny poziom. Ale taki... Oje. To było bardzo słabe. Nawet nie będę tego komentował, bo coś czuję, że nie ukończę tego poziomu, biorąc pod uwagę ilość życia, którą posiadam. To jest raczej marna szansa, że tak powiem. <laughs> Oj, marna. Dobra, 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 dobra. Jakoś się trzymamy. Teraz tutaj. Okej. Ej.
Dobra, tutaj trzeba po prostu przeskoczyć, rozumiem. Wow, jakim cudem ja jeszcze żyję? Dobre pytanie. Bo ja już tu powinienem dawno nie żyć. Wow, to zrobiłem perfekcyjnie. No nie wierzę, słuchajcie, nie wierzę, że ja ten poziom ukończyłem na farcie z końcówką życia. No ale oczywiście, że najlepszego czasu nie ma, no nie oszukujmy się, aż tak dobrze nie było. Najważniejsze, że na farcie, ale poszło. Dobra, słuchajcie, mamy 3, czyli będzie można odblokować nową tutaj zdolność, co oczywiście cieszy. Ale zobaczmy jeszcze, czy mogę już wykonać zadanie, które gdzieś... O, nie. No tak, ale to już chyba było zablokowane. Nie, mam obecnie 3 zablokowane. Dobra, czyli ta bombowa, tutaj lodowa. Jasna sprawa. Przede wszystkim musimy wrócić do miasteczka, więc odblokować sobie w końcu którąś z tych zdolności. No i dopiero wtedy lecieć dalej. Ja myślę, że bomby sobie odblokuję, bo czemu by nie? No i właśnie, czy mam wystarczającą liczbę monet? No chyba mam te 800. Ranger, tak, teraz o i Sleep też, no wszystko. Wszystko może być ewoluowane. Dobra, mamy 900, więc idealozo. Wchodzimy do środka. Oczywiście będę musiał mu pokazać schemat, no wiadoma sprawa. Idź mi z tym, dobra, wiesz, że przynoszę ciągle te schematy. <laughs> No i pokaż mi te zdolności. O, będzie można lepiej strzelać, bardzo fajnie. I ta śpiąca zdolność też ulepszona, czemu nie? Natomiast na razie, słuchajcie, zajmujemy się bombami. Homing bomb. Ojejku, teraz to będzie siła niezła i w ogóle wszystko spoko. Wygląda interesująco, przyznam szczerze. Całkiem, całkiem. Dobra, pokaż mi. O kurde. Ojej, to jest genialne. No przyznaję, że to może być dobre. Naprawdę dobre. To sobie zobaczymy, słuchajcie, no bo w końcu skoro można chociaż jeden poziom wykonać, no to może spróbujemy, może się uda. Oby. Oby, oby, oby. No i gdzie jest to zadanie? Tutaj, tutaj jest ono już odblokowane na szczęście. Próbujemy. <laughs> Nie wiem, co z tego wyjdzie. Kompletnie nie wiem, co z tego wyjdzie. Seek the switches. Ojejku, tu znowu będzie trzeba coś z tymi pociskami. Czy pociskami? Przyciskami. Okej, dobra, nie. Do końca nie wiem, czy dobrze robię. Dobra, coś zrobiłem przypadkowo, ale jednak coś zrobiłem. Tak, bo to jest, słuchajcie, te bomby są samo naprowadzaniem tak jakby. Ciekawe, bardzo ciekawe. Dobra, już wiem na jakiej zasadzie to wszystko działa.
Dobra, to teraz co? Tylko o, próbuj na takiej, tak, dobra. Teraz tutaj, świetnie. I teraz gdzieś tam i tak, super, no samo naprowadzanie to jest... To robi wrażenie, krótko mówiąc. Dobra, najpierw rozwalimy przeciwników, bo już widzę, że tutaj gdzieś będą próbować mi przeszkadzać. Kurczę, tylko że to rzucanie to też nie zawsze takie skuteczne, tak jakbym sobie tego życzył. Okej, za wcześnie albo za późno. Zawsze jedno albo drugie. Dobra, rzucaj, rzucaj, rzucaj. Tam naprowadzone jest, tak jest. Ej, czy to się zmieniło z powrotem? Ej, ale tu już jest to zrobione. Dobra, dobra, nie wiem, czy ja to <laughs> zrobiłem odpowiednio, czy też nie. Okej, tutaj trzeba prawdopodobnie rzucić w odpowiednim momencie. O kurczę, ej. No tak, nie do końca to wszystko dobrze kumam. Ale dobra, o patrzcie, działam. Nie wierzę, mamy to. 18 <laughs> sekund zostało, ale najważniejsze, że mamy to. Brawo Kirby, Rare Stone Found, no i prawidłowo. Prawidłowo, prawidłowo, trochę, trochę gwiazdek trzeba zbierać, bo znowu potrzebujemy co najmniej 6, żeby mieć to odblokowane. Te dwa brakujące, więc trochę roboty z tym będzie. Nie ma co. Natomiast słuchajcie, no to się wszystko nazbiera, spokojnie, spokojnie. To jest misja, którą się zajmiemy już w kolejnym odcinku, ale to na spokojnie w kolejnym odcinku. Tak więc nie zapomnijcie oczywiście zostawić łapki w górę, jeżeli się podobało, subskrybujcie, by być na bieżąco, a my widzimy się już wkrótce. Tak więc cześć i czołem i na razie. Hej!